Witam Was serdecznie. Coś tam dzisiaj się udało wygrzebać na złomie. Taka mosiężna doniczka. Zobaczcie, pięć takich łyżek ozdobnych. Bardzo fajne. I do tego zawieszki, medale. Oczywiście nie będę się rozdrabniał, zabieram wszystkie. Jeszcze coś tam jest. O, jeszcze. I coś takiego. No więc coś tam wpadło. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć.